Bez fanfar i narastającego napięcia prezentujemy surową rzeczywistość, w jakiej szybka sprawiedliwość spotyka nieodpowiedzialnych kierowców. Oto historia 32-letniego taksówkarza z Ostrołęki, który w ciągu 2 dni od zatrzymania za poważne wykroczenie usłyszał wyrok. Zobaczcie, jak wygląda skuteczność prawa.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W Ostrołęce doszło do sytuacji, która stała się przykładem działania dynamicznego wymiaru sprawiedliwości. Mowa o 32-letnim mężczyźnie, który prowadził taksówkę pomimo nałożonego na niego przez sąd zakazu kierowania pojazdami. W ciągu zaledwie 2 dni od zatrzymania orzeczono wobec niego karę 4 miesięcy ograniczenia wolności oraz dodatkowy rok zakazu prowadzenia pojazdów. Wszystko zaczęło się w środę, 6 sierpnia, kiedy to ostrołęccy policjanci z Wydziału Patrolowego, monitorując ulicę Hallera, zauważyli taksówkę poruszającą się bez włączonych świateł. Samochód od razu przykuł uwagę funkcjonariuszy, co miało się później okazać początkiem procesu, który przekształcił rutynową kontrolę drogową w poważny epizod prawny. Kierowcą był mieszkaniec Ostrołęki, który nie posiadał ważnego prawa jazdy. Policjanci, sięgając do bazy danych, odkryli jeszcze poważniejszy problem. Mężczyzna miał sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Podczas przesłuchania mężczyzna przyznał, że był świadomy ciążącego na nim zakazu, co potęgowało grozę całej sytuacji. Mimo to spędzał cały dzień wożąc pasażerów, narażając nie tylko ich życie, ale również bezpieczeństwo innych użytkowników ruchu drogowego. Został zatrzymany na miejscu i przewieziony do policyjnego aresztu. Funkcjonariusze skrupulatnie zebrali dowody świadczące o jego winie, co umożliwiło postawienie mu zarzutów o popełnienie przestępstwa. Szczególnie interesujące w tej sprawie było błyskawiczne tempo, w jakim działał wymiar sprawiedliwości. Policja zastosowała specjalną procedurę, mającą na celu szybkie odstraszenie i ukaranie podobnych sprawców. Skierowała do sądu rejonowego w Ostrołęce wniosek o przeprowadzenie postępowania w trybie przyspieszonym. To posunięcie sprawiło, że nieodpowiedzialny taksówkarz stanął przed sądem zaledwie kilkadziesiąt godzin po zatrzymaniu. Ta strategia ma na celu działanie prewencyjne, zniechęcające innych potencjalnych łamiących przepisy do podejmowania podobnie karygodnych decyzji. W obliczu wymiaru sprawiedliwości 32-letni mężczyzna nie mógł liczyć na żadną ulgę. Sąd postanowił nałożyć na niego szereg kar, które mają sygnalizować powagę jego przewinienia. Skazany został na 4 miesiące ograniczenia wolności, które musi odbyć poprzez wykonywanie nieodpłatnej pracy na rzecz społeczności w wymiarze 30 godzin miesięcznie. Ponadto przez rok nie będzie mógł prowadzić żadnego pojazdu mechanicznego, co podkreśla dezaprobatę sądu dla jego działań. Dodatkowo ma obowiązek wpłacenia 5000 zł na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Oprócz tego musi pokryć koszty związane z procesem sądowym.
Ten incydent związany z ostrołęckim taksówkarzem jest wyraźnym ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy bagatelizują sądowe zakazy dotyczące prowadzenia pojazdów. Organy ścigania jasno komunikują, że łamanie takich zakazów będzie skutkować zdecydowanymi działaniami z ich strony. Policja deklaruje zdecydowane zastosowanie trybu przyspieszonego w przypadku podobnych naruszeń, co oznacza, że nieodpowiedzialni kierowcy mogą trafić przed oblicze sądu w ciągu maksymalnie 48 godzin od momentu zatrzymania. Takie kroki podejmowane są w celu zwiększenia bezpieczeństwa na drogach oraz wyeliminowania z ruchu tych kierowców, którzy nie respektują zasad prawa. Sprawa z Ostrołęki ukazuje, że wymiar sprawiedliwości potrafi działać nie tylko skrupulatnie, ale także wzorcowo szybko, co ma być przestrogą dla innych potencjalnych sprawców.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.